Mikołaj Obieżyświat.
Odcinek pięćdziesiąty dziewiąty. W ten gorący lipcowy weekend postanowiliśmy spłynąć fragmentem Górnej Warty. Zapewniam, że warto. Na nasz spływ wybraliśmy fragment leżący na Jurze, tak zwany Mirowski Przełom Warty, oddzielający Jurę od Wyżyny Wieluńskiej. Zaczynamy w częstochowskiej dzielnicy Mirów. Jest wakacyjny sobotni poranek. Widać, że na szlaku sami nie będziemy. Z pomocą pracowników wypożyczalni wodujemy sprzęt i rozpoczynamy spływ. Jako że jesteśmy na Jurze, już na samym początku widzimy ładną wapienną skałkę. Warta to trzecia najdłuższa rzeka w Polsce i druga najdłuższa, leżąca całkowicie w granicach Polski. Mamy do przepłynięcia około trzynaście kilometrów, co w naszym nieśpiesznym tempie zajmie nam około czterech godzin. Tempo jest wakacyjne i już na pierwszej plaży zażywamy kąpieli. Jest upalnie, a woda choć trochę mętna i z zapachem mułu jest podobno czysta. Warta jest spławna dla kajaków na długości siedemset osiemdziesiąt kilometrów, czyli prawie cała. Od dwa tysiące szesnastego za przepłynięcie całej jej długości można dostać specjalną odznakę P T T K. Ale my nie mamy takich ambicji. W dzień taki jak ten z rozkoszą witamy każdy kawałek cienia. Przez moment płyniemy w lesie. To znak, że zbliżamy się do jedynej większej miejscowości na naszej trasie. We wsi Mstów, ongiś mieście, robimy sobie kolejną przerwę. Historia Mstowa sięga dwunastego wieku. Jemy tu pyszne i oryginalne lody z owczego mleka.
Czarna owca smakuje jak sezam z węglem.
Po nabraniu sił zaraz ruszamy dalej. Okazała skała miłości, pomnik przyrody, to symbol tego odcinka spływu. Zdjęcie skałki musi się pojawić w każdej relacji.
Rzeka nie jest tu trudna, nawet dla osób początkujących w kajaku. Nie jest też jednak nudna. Sporo tu zakrętów, po drodze są też różne drobne przeszkody. Niedaleko za Mstowem robimy kolejny postój, bo do rzeki dopływa tu struga krystalicznie czystej, zimnej jak lód wody. To źródło stoki o charakterze krasowego wywierzyska. Jego naturalny wygląd to pozór, bo pod drogą schowana jest rura. Samo źródło bije głębiej. Nasz końcowy odcinek jest nieco trudniejszy. Więcej tu przeszkód i ostrych zakrętów. Dzikie tłumy rozmyły się gdzieś po drodze. Mamy dla siebie więcej świętego spokoju. Trzeba jednak przyznać, że cały Mirowski Przełom cieszy się wielką popularnością. Zmierzamy ku wsi i przystani Kłobukowice, gdzie będziemy kończyć rejs. Oczywiście to dopiero początek szlaku Warty. Może kiedyś popłyniemy dalej. Póki co pozostaje nam pożegnać się z gościnnym szefem firmy organizującej nasz spływ
Cóż mogę powiedzieć? Dziękuję za udział w spływie.
i wykąpać się ponownie. Jako że jesteśmy na Jurze, nie obejdzie się dziś bez wizyty w jaskini. W tym celu wybieramy się w malownicze, choć nazwane nieco na wyrost, Góry Towarne. Pięknie widać stąd ruiny zamku w Olsztynie. Wspinamy się na północną część tych gór, w której znajduje się kilka większych jaskiń. Na samym szczycie znajduje się otwór czterdziestometrowej długości jaskini Cabanowej z ładnym meandrem na wejściu. My schodzimy nieco w dół do obszernego wejścia jaskini Towarnej. Ruszamy do środka. Jaskinia Towarna jest obszerna i wygląda jak wymarzona baza dla historycznych zbójników. W skład systemu wchodzą jeszcze jaskinia Niedźwiedzia i dzwonnica, połączone w całość niskimi przełazami. To moja trzecia wizyta w tej jaskini. Byłem tu już sześć i siedem lat wcześniej. Zwiedzamy najpierw obszerną część Towarnej. Przez nieco niższy przełaz wchodzimy do sali w części zwanej Jaskinią Niedźwiedzią. I wreszcie, czołgając się około dziesięć metrów, przepełzamy do najładniejszej części dzwonnicy.
Dziwne, przez te sześć siedem lat ten korytarz wyraźnie się zwężył. Z dzwonicy mogę wam tu pokazać tylko kilka zdjęć z tego starszego pobytu. Odbył się nawet w podobnym składzie. Wychodzimy na powierzchnię innym otworem z dość ciasnym zaciskiem. Wracamy do auta, ale na koniec mam dla was jeszcze jedną niespodziankę. Tak się złożyło, że mam dostęp do nigdy nie pokazywanego skanu fotogrametrycznego części tej jaskini wykonanego na potrzeby pewnej gry komputerowej. Przejdźmy się więc teraz po wirtualnym modelu tej jaskini. No i koniec.